Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Witajcie kochani, cieszę się, że możemy się spotkać dzisiaj w tym tak szczególnym dla nas dniu, w Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Cieszę się, że chcecie być razem z nami, rozważać dzisiejszą Ewangelię. Zapraszam najpierw do wspólnej modlitwy o to, żeby ten czas był dla nas wszystkich owocnym spotkaniem ze Słowem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Ty, który jesteś tchnieniem życia, Ty, który ożywiasz wszystko to, co jest martwe, Ty, który sprawiasz, że Słowo żyje w nas. Prosimy Cię, abyś otwierał nas teraz w tym czasie na działanie tego Słowa. Prosimy Cię, abyś otwierał nasze zranione serca na dar Bożego Miłosierdzia. Prosimy, abyś przyprowadzał nas do źródła tego miłosierdzia, które płynie z otwartego serca Jezusa. I prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę.
A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Jego. To bardzo piękna Ewangelia, która powraca co roku w to wspaniałe święto, w święto Miłosierdzia Bożego, i jest w niej tyle różnych wątków, że e, aż trudno powiedzieć, na czym się tu właściwie zatrzymać. Chciałabym przede wszystkim skupić się jednak dzisiaj na um, miłosierdziu Bożym e, i na tym miłosierdziu, którego doświadczamy w naszej codzienności, a przede wszystkim na tym miłosierdziu, które widzimy w obrazie Jezusa Miłosiernego, w obrazie miłosierdzia Bożego, ponieważ właśnie ten fragment dzisiejszy, on jest jakby podstawą do tego obrazu. Widzimy na obrazie Jezusa, który wchodzi w ciemności, który staje pośrodku apostołów, możemy powiedzieć, pokazuje im swoje ręce i bok. Jezus staje pośrodku apostołów właśnie w tej ciemności, w tej ciemności, którą oni przeżywają. Ta ciemność to przede wszystkim ciemność ich lęków, ich obaw, ciemność ich niewiary, ciemność e, związana też ze śmiercią, ciemność ich grzechu, ciemność zdrady, tego, że opuścili Jezusa w ostatniej chwili, albo tak jak Piotr, wyparli się Go. I On staje w pośrodku tego doświadczenia uczniów. Te wszystkie ich ciemności nie są dla Niego przeszkodą. I to właśnie widzimy też w obrazie Jezusa Miłosiernego, gdzie Jezus jest pokazany na ciemnym tle. To ciemne tło jest bardzo ważne. On nam przypomina, że każdy z nas ma w sobie taką ciemność, ciemność grzechu, ciemność niewiary, ciemność naszych lęków, naszych trudności, problemów.
I Jezus wkracza w tą ciemność. On nie chce pozostać gdzieś na obrzeżach tej ciemności, nie chce przychodzić tylko do tych pięknych i wspaniałych, jasnych punktów naszej historii. Nie, On właśnie szczególnie pragnie wchodzić w te miejsca ciemności, bo te miejsca najbardziej Go potrzebują. Dlatego dzisiaj, kiedy patrzymy na apostołów zgromadzonych w wieczerniku, kiedy patrzymy na obraz Jezusa Miłosiernego, zapraszam każdego, każdą z Was do tego, żeby otworzyć drzwi tych najciemniejszych pokoi w naszym sercu Jezusowi, żeby otworzyć je dla Jego miłosierdzia. Ponieważ to, co się staje dalej, to, o czym mówi Ewangelia i o czym mówi obraz Jezusa Miłosiernego, to jest to, że On wchodzi i przynosi światło. Na obrazie widzimy to właśnie w tej symbolice światła i ciemności, gdzie jedynym źródłem światła w obrazie jest Jezus Miłosierny. W Ewangelii widzimy to w tych słowach, które Jezus wypowiada. Jezus wchodzi do wieczernika, tego zaryglowanego, zabarykadowanego, możemy powiedzieć, wieczernika. Wchodzi i mówi do uczniów, co mówi? Pokój wam. I ten pokój to jest coś o wiele więcej niż tylko brak wojny. Oczywiście pragniemy tego pokoju teraz, szczególnie kiedy patrzymy na cierpienie naszych braci w Ukrainie. Pragniemy tego pokoju, widzimy, myślę, że bardziej doceniamy w tej sytuacji, jak, jak ważny jest ten pokój. Doceniamy go bardziej niż pewnie w czasach, kiedy, kiedy po prostu zażywaliśmy tego pokoju i traktowaliśmy go jako coś absolutnie pewnego i normalnego. Ale ten pokój, o którym Jezus mówi, to coś o wiele więcej. Ten pokój, który Jezus daje, to błogosławieństwo. Ten pokój, który Jezus daje, to pełnia życia. Ten pokój, który Jezus daje, to jest łaska. To jest światło, właśnie to światło, które On wnosi do naszego serca. Obfitość tej łaski, obfitość tego życia, to wszystko jest w tych słowach pokój wam. I uczniowie bardzo potrzebują tego pokoju, tak jak my go bardzo potrzebujemy w naszych sercach, ponieważ oni mają doświadczenie swojej własnej słabości. Mają doświadczenie tego, że zawiedli, że w tym najtrudniejszym dla Jezusa momencie pod krzyżem zostały tylko kobiety i Jan. Nikt inny z uczniów nie był tam obecny. Oni wiedzą, że zawiedli, że okazali się słabi, tak jak Jezus im mówił zresztą. I prawdopodobnie możemy to sobie łatwo wyobrazić, znając nasze własne doświadczenia, własnych słabości. Czują się zniechęceni, um, może zrozpaczeni, są pogrążeni w jakimś smutku, żalu.
I Jezus wchodzi właśnie w tę ciemność. Wchodzi w tę ciemność, żeby obdarzyć ich swoim pokojem, swoim światłem, swoją miłością. I co dalej Jezus robi? Pokazuje im ręce i bok. Te ręce, które zostały przebite na krzyżu, to serce, które zostało otwarte na krzyżu. To są te same ręce, które trzymają nas, podtrzymują nas przy życiu. To są ręce, w których możemy my złożyć całe nasze życie i wiedzieć, że to życie jest bezpieczne w Nim. To są ręce dobrego pasterza, który mówi w tej samej Ewangelii Świętego Jana. Jezus mówi o, o swoich owcach: ja daję im życie wieczne, nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Jezus pokazuje im te ręce. Zobaczcie, nic i nic, żadne, nic i nikt, żadne wydarzenie w waszym życiu nie wyrwie was z waszej, z mojej ręki, jeśli tylko chcecie być w tych rękach. Oczywiście nasz grzech oddziela nas od Jezusa, ale wystarczy nasze szczere pragnienie, nasz szczery żal powrotu i znajdujemy się z powrotem w tych rękach. Jezus pokazuje im też swój bok. Ten bok, o którym znowu czytamy w Ewangelii Jana. W ostatnim zaś najbardziej uroczystym dniu święta Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Ten bok jest przebity dla nas po to, abyśmy mieli dostęp do wszystkich łask Bożego Miłosierdzia. Z tego boku płyną dla nas krew i woda, po to, żebyśmy mogli być obmyci z grzechu, po to, żeby nasze pragnienie, najgłębsze pragnienie naszego serca, którym jest to, żeby kochać i być kochanym, żeby to pragnienie zostało wypełnione, nasycone. Jezus pokazuje im te ręce i bok jako, można powiedzieć, taki swoisty dowód tożsamości. Oni wiedzą, że to jest ten sam Jezus, ponieważ widzą Jego rany, widzą Jego przebite ręce, przebite nogi, Jego przebity bok.
On jest tym, który był umarły, ale oto jest żyjący. W związku z tym w tych Jego ranach uczniowie mogą i my, jako Jego uczniowie, możemy znaleźć nasze zdrowie. Te rany są znakiem Jego miłości do nas. One nie są po to, żeby nam przypominać, ani uczniom, żeby przypominać, zobaczcie, to wasza wina. Nie. Jezus staje i pokazuje te rany po to, żeby im powiedzieć, tak bardzo was kocham. Tak bardzo was kocham. I patrząc na te rany i doświadczając tego, że oto Jezus jest barankiem, który jest przebity za nasze grzechy, ale żyjący, uczniowie mogą zobaczyć, że to nie śmierć ma ostatnie słowo. I mogą zobaczyć też, że ich własne rany, ich własne doświadczenia cierpienia, ich własne doświadczenia grzechu mogą stać się źródłem życia dzięki Jego łasce, jeżeli tylko zechcą oddać to Jezusowi. Tak samo w naszym przypadku. Nasze rany, dzięki temu, że złączymy je z ranami Chrystusa, mogą stać się źródłem życia dla innych. Ale zanim y, posyła ich i jednocześnie posyłając ich, tchnie na nich, tchnie na nich Ducha Świętego. I to słowo tchnie, którego używa Jan tutaj w dwudziestym drugim wersecie, jest tym samym słowem, które jest użyte w Księdze Rodzaju, w jej greckim tłumaczeniu w Septuagincie, kiedy Bóg tchnie życie w Adama, kiedy daje mu oddech życia. My też dzięki śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa otrzymujemy życie, ale nowe życie. Nowe życie, które się nigdy nie kończy, któremu śmierć nie grozi. Otrzymujemy coś więcej niż to fizyczne życie, życie wieczne. Ten duch, który jest nam dany, on nas oczyszcza, oczyszcza nas z naszego grzechu i daje nam nowe życie. To jest ten sam duch, który został tchnięty w tej wizji z księgi proroka Ezechiela na te martwe kości i te martwe kości nagle ożyły, stały się żywym ciałem. Tego samego duch chce dokonywać w nas, chce nam dawać życie i pełnię tego życia. I mamy do niego dostęp właśnie dzisiaj, szczególnie w Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Mamy dostęp do tego życia, życia w obfitości.
Ale na tym nie koniec. Żyjemy we wspólnocie wiary, uczniowie są zgromadzeni w wieczerniku też jako wspólnota, mimo że tak naprawdę na początku gromadzi ich raczej strach niż wiara. Ale Pan Jezus powierza im misję, powierza im misję przedłużania tego daru, obdarowywania tym samym darem, który oni otrzymali, obdarowywania nim innych. Ta misja polega na odpuszczaniu grzechów. I ona jest przekazana Kościołowi i otrzymujemy ją w tym darze, który przyszedł dla nas od czasów apostolskich, tym ogromnym darze, jakim jest sakrament pokuty i pojednania, spowiedź. Otrzymujemy ją przede wszystkim tam. Tam jest to miejsce, w którym za każdym razem, kiedy przychodzimy, zostajemy obmyci we krwi baranka. Nasze szaty zostają wybielone raz jeszcze. Otrzymujemy nowe życie, dar zupełnie nowego życia, życia wiecznego, życia w obfitości. I każdy z nas głęboko potrzebuje tego przebaczenia, głęboko potrzebuje doświadczyć tego Bożego miłosierdzia i tego, że jesteśmy kochani bez względu na to, co zrobiliśmy, bez względu na wszystkie nasze grzechy, jesteśmy kochani. Więc przede wszystkim ten dar jest powierzony Kościołowi w osobie naszych biskupów, naszych kapłanów jako sakrament. Oni mają tę moc, żeby odpuszczać nam grzechy w imię Boga. Jest to niesamowity dar. Zachęcam Was dzisiaj może do takiej krótkiej modlitwy wdzięczności za dar spowiedzi, za ten ogromny sakrament Bożego Miłosierdzia. Ale w szerszym znaczeniu ten dar dawania przebaczenia jest dany też nam. Oczywiście nie będziemy spowiadali siebie nawzajem, ale jesteśmy zaproszeni do tego, żeby przebaczać. Jesteśmy zaproszeni, żeby być przedłużeniem Bożego Miłosierdzia poprzez ofiarowywanie tego samego, co Bóg daje nam. Bóg daje nam przebaczenie i zaprasza nas, żebyśmy też tym samym przebaczeniem obdarowywali tych, którzy nas skrzywdzili. I oczywiście w wielu przypadkach jest to niezwykle trudne, a czasami wręcz po ludzku niemożliwe i jest możliwe tylko z łaską Bożą. Więc może właśnie dziś, szczególnie w tą niedzielę Miłosierdzia Bożego, jeżeli czujecie w waszym sercu jakąś urazę, jakiś brak przebaczenia wobec kogokolwiek w waszym życiu, proście, proście Jezusa Miłosiernego, tego, który wybacza wam grzechy, o to, żeby uzdolnił was do przebaczenia, do bycia przedłużeniem Jego miłosierdzia. Możemy być tymi promieniami Jezusa Miłosiernego, które rozlewają się na innych poprzez to, że będziemy dawali im przebaczenie.
Na koniec chciałabym na chwilkę wrócić do Tomasza. Nie poświęciłam mu zbyt wiele uwagi. Jakbyśmy się jeszcze tutaj skoncentrowali na Tomaszu, to byśmy nie skończyli tego rozważania. Ale chciałam zwrócić Waszą uwagę na jeden drobny szczegół. Jezus przychodzi specjalnie dla Tomasza. Tomasz nie był obecny za pierwszym razem, kiedy Jezus przyszedł. Ma swoje wątpliwości, ma swój pewien upór nawet, ale ma też szczere pragnienie, żeby zobaczyć Jezusa. Żeby jeżeli rzeczywiście Jezus zmartwychwstał, ja chcę Go zobaczyć. To jest to, co mówi nam Tomasz w swojej postawie. I Jezus przychodzi. Przychodzi specjalnie dla Tomasza. Staje pośrodku znowu uczniów, znowu daje im swój pokój i następnie zwraca się właśnie do Tomasza. Chcesz zobaczyć? Chcesz dotknąć? Proszę bardzo, oto moje ręce, oto mój bok, oto jestem. I bardzo mnie zawsze porusza w tym okresie wielkanocnym to, że Jezus przychodzi do każdego z tych, których kocha, tych, którzy Jego kochają w inny sposób. Inne jest Jego spotkanie z Marią Magdaleną przy grobie. Inne jest Jego spotkanie z Piotrem. Inne jest Jego spotkanie z Tomaszem. I do Ciebie też dzisiaj i do mnie Jezus chce przyjść bardzo osobiście, ponieważ On wie, czego my potrzebujemy. Wie, w jakich ciemnościach siedzimy, wie, jak bardzo potrzebujemy Jego światła, Jego przebaczenia, wie, jak bardzo potrzebujemy Jego miłosierdzia. I jeżeli tylko Go zaprosisz dzisiaj, On przyjdzie też do Ciebie. Nie tak samo jak do Tomasza. Nie, bo nie jesteś Tomaszem. Przyjdzie tak, jak ma przyjść do Ciebie. Przyjdzie tak, jak Twoje serce tego potrzebuje. Modlę się o to i zachęcam Was do modlitwy za siebie nawzajem, żeby ta Niedziela Miłosierdzia była dla Was wyjątkowym doświadczeniem bliskości Jezusa Miłosiernego, wyjątkowym doświadczeniem Jego ogromu miłosierdzia, przebaczenia, wyjątkowym doświadczeniem tego, że poprzez to przebaczenie możemy też przebaczać sobie nawzajem. Jezu miłosierny, ufamy Tobie i chcemy Tobie ufać. Prosimy Cię, otwieraj nasze serca, uzdalniaj nas do tego, żebyśmy wpuszczali Ciebie w te najciemniejsze, najtajniejsze zakamarki i tam doświadczali tego, jak bardzo nas kochasz.
Tam doświadczyli tego, że nam przebaczasz. Tam doświadczyli daru Twojego pokoju. Prosimy Cię szczególnie o ten pokój na całym świecie, tam gdzie jest wojna. Prosimy Cię o pokój na Ukrainie. Prosimy Cię o to, żebyśmy byli zdolni do tego, żeby przebaczać innym tak, jak Ty przebaczyłeś nam. I święta siostro Faustyno, błogosławiony Ojcze Michale, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Wam, kochani, życzę Wam wspaniałego dnia, wielkiej radości z okazji tego dzisiejszego święta w Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Ufajmy Panu.